Cześć siemanko. Cześć siemanko. Dzisiaj jest no mega fajny odcinek. Lila, weź to, zamknij tą paczkę, żeby nie widzieli. No my upewniłyśmy się, czy to jest akurat to. No ale wy się nie spodziewaliście. Na bank. No tu jest już otworzone, tu jest dziura, no ale trudno, no widzicie, że tu dziura jest. Ale no przyszły do nas. Najpierw wam pokażę.
Coś takiego mieli.
To jest filc.
Ogromną jest.
Ogromny. Naprawdę ogromny. Przeolbrzymi. Przepraszam, koleżanka do nas pisze. O.
Ja uwielbiam ją, bo blisko jest.
My sobie odsłuchamy i zaraz do was wracamy. Teraz gdzie wróciłyśmy. No i jak widzieliście, to jest olbrzymie.
No.
Ja odwrócę i wam pokażę. Wow. Bo to jest wielkości kocyk.
To jest kocyk
No to jest taki kocyczek. Ui, piruety, piruety. No.
Pokaż. No i teraz te maski.
Tak, dziś... Jakie maski?
Te.
Maski nam przyszły o te. Oczywiście my się bardzo cieszymy.
I tu jest tak w sumie pięć.
I słuchajcie, jest taka ciekawostka, bo nigdy o tym nie mówili, ale one są z płótna. Maski właśnie te są z płótna. Są też...
I taka też ciekawostka, że ich tak nie wolno moczyć, bo one się zrobią tak miękkie.
Oczywiście, że są prze...
Piękne.
Lila, ubierz się.
No troszeczkę dziwnie wygląda, ale i tak jestem zadowolona, bo ja kocham robić.
Tak, ale...
Świetna to jest zabawa.
Hejo. I dzisiaj, od dzisiaj się uczymy na filmikach skakać. Masz busa. <laughs> Liżesz.
Nie dobra, tego. To jest.
No i od dzisiaj widzicie nas tak. <laughs>
Dobra, no to farby już mamy naszykowane. Lena ogarnęła, że ona już sobie robi taką inną maskę. Taką.
Pędzeły.
Pędzelki tutaj mamy.
My.
Przepraszamy,
Folia ameno.
to właśnie.
Ja kocham taką folię.
No gadam jej, żeby z nas nie pisała, przepraszam bardzo.
Zaczekajcie, ja mam... Mam pisał koleżance, no i się przejmujemy. Ja mam biały pędzelek. Taki.
Mamy czarny, no ale to są stare i Lena sobie jeszcze wyciągła pomarańcz.
Tak, ale ja niego jednak nie potrzebuję. Przez chwilę popatrzyłam na YouTube'a i jednak nie potrzebuję.
Gdzie jest moja maska?
I tutaj wezmę, przykleję dodatkowe kawałki dwa. Ty byś tak zrobiła? Najpierw idę po klej na gorąco i się, można tak powiedzieć, przemieszczamy.
Nie, nie przemieszczamy się. Dobra, słuchajcie, gdzie my wypadliśmy obok biurka, to akurat fajnie, bo no, umiemy podłączyć klej, bo tu mamy tajemniczą skrzynkę
Okej. Farba i pędzelki. No i są luksusiki, no.
i dwie maski.
Jakie dwie?
5 masek. Tylko muszę wyciągnąć ładnie.
Jakie? To było chyba 4.
5 było.
5, 4.
5.
To policz.
Raz, dwa, trzy, cztery, 5.
Okay. I nie wiem, czy wiecie, ale podkładka z panda. Panda tam jest. Ona jest porysowana, dlatego że to jest podkładka do właśnie robienia masek. Z taką pandą akurat fajnie. No i ładnie mamy
Ułożone.
robione. Ja pójdę po jakieś brylanciki w tym geście, a no wy zaczekajcie chwilkę.
O Jezus, jakie przejście.
Wy zaczekajcie chwilę.
<laughs> Jezu, jakie ja mam.
Lila, weź to zatrzym odcinek.
No dobra, ale mi się nie chce.
Okej, brylanciki jakieś.
Au. Jezus, chciałam zrobić fajne... Co to jest?
Co?
To.
Co?
Jest za mało procent?
Co? Może nie chce się włączyć?
Nie. Co to jest?
Co? Co tu?
Co to jest?
No to patrz. Wyłącz, wpisz hasło, to działa.
Nie.
A jak to jest?
Nie, nie działa.
A ile ma procent?
Au, ej, ale mi to aż skórę zdarło. Ten pistolet.
Tak.
21.
To zostaw to.
Słuchajcie, jednak musimy na czymś innym to zrobić. Poczekajcie, no. Dobra, wracam do was ponownie. Teraz jest taki mniejszy ekran, ale trudno. Tak musi być.